Strzała. Obejrzałem najnowszy film o Predatorze, czyli Predator Badlands, Strefa zagrożenia w polskiej wersji. Jest to już dziewiąty film w tym uniwersum, na który bardzo czekałem, bo wszystko, co ma w tytule Predator czy Alien, czekam, po prostu czekam, biorę wszystko. Pierwszy film z tej, z tej serii, czyli Predator w reżyserii Johna McTiernana z Arnoldem Schwarzeneggerem, ubóstwiam, kocham. Jest to ponadczasowy klasyk kina sciencefiction akcji. Często do tego filmu wracam, nigdy się nie znudzi, starzeje się jak wino z górnej półki. Mam wszystkie części na Blu-rayu, mam figurkę. Zobaczcie, jaki przystojniak. Ugly motherfucker, cytując klasyka. No i oczywiście czekałem. Te późniejsze części tego cyklu też bardzo lubię, nawet te słabsze są dla mnie swego rodzaju guilty pleasure. I nawet z tych gorszych części czerpię swoistą przyjemność i radość. Nowy film Predator Badlands w reżyserii Dana Trachtenberga. Jest to już dziewiąty film z tej serii, słuchajcie. To, to już ma dziewięć, dziewięć filmów. Wliczając to oczywiście filmy Alien versus Predator i tą ostatnią animację Killers of the Killer. Jakiś, jakiś tak ten, był ten tytuł. Ona mi jakoś aż tak nie przypadła do gustu. Poprzedni film z cyklu Predator, czyli Prey, to gdzie akcja się działa w świecie tych Komanczów, też był w reżyserii tego samego pana, który wyreżyserował Badlands, Dan Trachtenberg. I tamten film był ok, ale moim zdaniem był, jest mocno przeceniany. On nie jest aż tak dobry, mi się wydaje, jak sądzą, sądzą fani, bo ten film jest dosyć tak mocno wychwalany, że to jest najlepszy Predator po oryginale. Ja tak totalnie nie uważam. Dla mnie to jest taka gdzieś po środku, powiedzmy, go ustawił, jakbym jakiś ranking z tego robił, nie? Był okej, ale jakby mi tam kilka rzeczy zgrzytało. No i byłem ciekaw, co ten reżyser zaserwuje nam tym razem, bo no co by nie mówić o Prey, było to jakieś swego rodzaju, no, świeże spojrzenie na tą markę, tak? No, przeniesienie tego Predatora w czasy, powiedzmy, takie dawniejsze, w, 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 w realia tych, tych Komanczów, Indian i tak dalej, i tak dalej. Było to coś, coś w pewnym sensie świeżego. No i Badlands też jest czymś świeżym. Ale nie o taką świeżość mi chodziło. Nie lubię trochę tak narzekać, yy, no bo jest to coś nowego i ja to bardzo szanuję, ale no do mnie to nie do końca trafia. Zaraz powiem mniej więcej, o co chodzi. Fabuła w Predator Badlands wygląda tak, że poznajemy naszego głównego bohatera, Predatora, osobnika z rodziny, czy jak to się tam mówi, z gatunku Yautja. Tak się nazywa ta, ten gatunek tych predatorów, Yautja. Yautja, jakoś tak się to tam chyba wymawiają. Poznajemy go na jego rodzimej planecie i okazuje się, że on tam popadł w pewien konflikt ze swoim ojcem, ojcem, z bratem i tak dalej. Takie szekspirowskie motywy się tam wkradają. Jest zmuszony mm, polecieć na pewną planetę bardzo niebezpieczną, aby zdobyć tam swoje pierwsze trofeum w postaci najniebezpieczniejszego stworzenia tej planety, którego nawet jego ojciec się boi, tego predatora. Ogólnie ten nasz główny bohater, ten predator, on ma jakieś imię, ale ja już zapomniałem. Bat, Ben... Nie pamiętam, coś, chyba na B coś. Jakieś trzyliterowe, już zapomniałem. I ogólnie ten nasz predator główny to jest trochę taka ciapa. On jest tam przez swój klan dosyć taki mm, wyalienowany, oni go tam w ogóle, jego ojciec chce się go, chce się go pozbyć, bo uważa, że jesteś słaby, do niczego się nie nadajesz, trzeba cię zabić. Tam jest taki konflikt. Także obserwujemy tego naszego predatora, jak udaje się na tą niebezpieczną planetę. Tam musi się zma- y, zmaga się z przeróżnymi niebezpieczeństwami, poznaje florę, faunę tej planety, mm, łączy siły z y, pewną dziewczyną, która jest syntetykiem, jest androidem. Y, w tej roli y, Elle Fanning. Dobrze mówię? Tak, bo jest jeszcze Dakota Fanning, a to jest Elle Fanning, dokładnie. Ona tutaj w ogóle gra w podwójnej roli, ale bardzo fajnie się spisuje. No i przeżywają razem przygody. Nawiązują przyjaźnie po drodze, rozwiązują problemy i tak dalej, i tak dalej. Ja się w trakcie tego filmu zastanawiałem, czy to jeszcze jest sciencefiction, czy już kino przygodowo-fantasy. Bo ten film to jest totalnie film dla dwunastolatków. Ja tym filmem bym się może jarał, nie wiem, piętnaście lat temu, jak miałem piętnaście lat, to może by mnie to kręciło. Dzisiaj nie do końca. Ja od filmu pod tytułem Predator oczekuję czegoś troszeczkę innego. Bo ten film jest moim zdaniem zbyt dziecinny. On też jest w ogóle zrobiony w P G trzynaście, czyli w kategorii wiekowej P G trzynaście. Ojej. Duchy. Michael Myers właśnie się przewrócił. Nieważne. Ale Predator stoi. I to P G trzynaście troszeczkę kuje w oczy, bo widać, że to jest takie zrobione pod, pod dzieciaki, nie? Żeby, żeby jak najwięcej widowni poszło do kin, żeby jak najwięcej biletów sprzedać i popcornu. To, to jest taki typowy popcorniak, nie? I, i to jest pierwszy film z tego cyklu, po którym widać mocno, że Disney w tym maczał już palce. Tutaj to bardzo, yy, bardzo się rzuca w oczy. Film jest mocno infantylny. I to nie, to nie musi być akurat jakiś wielki minus, tak? Bo tutaj jest ogólnie dużo humoru, który zazwyczaj w większości działa. Ale mówię, że no ja od Predatora osobiście, to są moje takie Już preferencje bardzo prywatne, oczekuję troszeczkę czegoś innego. Mimo że ten film no, jest czymś innym, ale on jest czymś innym nie w tym sensie, w jakim ja bym chciał. No, <laughs> to jest takie narzekanie, że okej, no, dostałem film, którego nie chciałem, ale no to jest mój praktycznie jedyny kłopot z tym filmem, bo zaraz powiem o plusach, bo ten film się bardzo dobrze ogląda. I no, tak jak powiedziałem, bardzo szanuję reżysera, twórców za próbę zrobienia czegoś innego, no bo to jest totalnie coś innego, tak? Zrobienie filmu z perspektywy Predatora, że Predator jest naszym głównym bohaterem, naszym protagonistą i jego śledzimy. Czegoś takiego jeszcze w ogóle nie było. Tam chyba od dekad już w ogóle były pomysły na coś takiego, ale nie dochodziło to do skutku. Teraz doszło, także doceniam to i szanuję to, mimo że to nie jest moja wizja. Bardzo doceniam humor w tym filmie, którego jest bardzo dużo. Doceniam warstwę audiowizualną, która jest, no, jest na poziomie, tak powiem, tak powiem. Muzyka jest bardzo fajna, bardzo fajna, taka żywiołowa, dynamiczna, yy, sprytnie nadaje tempo filmowi, które jest, no, umówmy się, bardzo szybkie. To, to się ogląda jak po prostu taki przygodowy film akcji, w którym akcja po prostu zapieprza cały czas. Nie cały czas się coś dzieje. Nie mam tutaj raczej takich momentów przestoju czy momentów nudy. Znaczy są jakieś tam, tak jak powiem, w scenariusz, górki i dołki, nie? Że jest scena akcji, troszeczkę spowolnienia, scena akcji, troszeczkę spowolnienia, nie? Ale te spowolnienia te są, też są dosyć takie mm, interesujące, powiedzmy, tak? Na swój sposób. Mm. I także te wszystkie elementy, które wymieniłem, to się wszystko tutaj broni, tak? Zdjęcia, warstwa audiowizualna, humor jest bardzo w porządku, scenariusz jest dosyć prosty, jak budowa cepa, no ale okej, tam od filmu z cyklu Predator nie będziemy wyszuk- wymagać jakiegoś nie wiadomo jak wyszukanego scenariusza. Problem mam właśnie z tym, że to jest film, którego ja w ogóle nie potrzebowałem. I że uczłowieczanie Predatorów i robienie z jednego z nich naszego protagonisty, naszego bohatera, to nie jest coś, co mi odpowiada jako koncept. Także to jest praktycznie jedyny mój kłopot z tym filmem, jaki mam, który no, ten kłopot rzutuje na jakby odbiór cały tego filmu, jeśli chodzi o, o, o mój gust, tak? Wam może się ten film spodobać. Także tutaj nie mówię, że idźcie czy nie idźcie do kina. Choć ja uważam, że to w ogóle nie jest taki film, że o, o jego trzeba oglądać w kinie, nie? W ogóle widziałem, że są też pokazy trzy D. Ja nie wiem po co, szczerze mówiąc. Prey, pamiętam, trafiło od razu w streaming, a to wypuścili do kin. Zresztą ten film też miał dużo większy budżet, bo to od razu widać. Nie sprawdzałem tego, ale pokuszę się o stwierdzenie, że to chyba był najdroższy film z cyklu Predator. Może tak być. Nie jestem pewny, ale może tak być. I no też jest to zdecydowanie najbardziej widowiskowy film z tego cyklu. To, to tutaj trzeba mu oddać. No ale to też nie znaczy, że oczywiście, że, że dobry czy najlepszy, nie? Bo absolutnie nie. Dla mnie to jest No, Obcy kontra Predator, tam pierwsza część jeszcze jest okej, dwójka była okropna. No to może nie jest najgorszy Predator, ale dla mnie to jest ta niska, to jest ta niższa półka. Także w ogóle ciężko ten film rozpatrywać w kategoriach filmów z tej serii, bo ten film jest totalnie czymś innym. Tutaj postać Predatora można by śmiało zastąpić jakimś inną postacią z kosmosu wymyśloną i ten film by w sumie może nawet i zyskał, dla mnie przynajmniej, bo nie musiałbym o tym filmie myśleć jako o kolejnej części Predatora, która no nie do końca mi podpasowała z, ze względu na ten, na ten zamysł, który tutaj mamy, nie? Że nasz Predator jest protagonistą w tym filmie. I nasz Predator jest tutaj uroczy. On jest słodziakiem. A ja nie chcę, żeby Predator był słodziakiem, żeby był uroczy. Ja chcę Predatora badassa, który nie ma skrupułów, rozwala wszystko, co się rusza, ciśnie do przodu jak po prostu machina bojowa. Ja chcę łowcy z kosmosu, który będzie wszystkich siekał na prawo i lewo. Nie chcę Predatora, Predatora, który ze swoimi nowo poznanymi przyjaciółmi siedzi przy ognisku, coś tam wcina sobie i, i rzuca żartami. No przesadziłem, on tu nie rzuca żartami, ale w tej scenie, o której mówię, że siedzi przy ognisku z innymi y, nowo poznanymi osobnikami, tam jest sporo humoru wrzuconego. To jest taki humor jak, no jak z bajki Disneya. Właśnie, to jest taki humor jak z bajki Disneya. I nie mam z tym problemu, że coś takiego zrobili, ale to jest nie dla mnie. To jest po prostu, ja nie jestem targetem tego pomysłu, który nam tutaj zaserwował reżyser. O czym jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, mm, bo wszyscy tak mówią, że coś świeżego, coś nowego, jaki innowacyjny pomysł i tak dalej, i tak dalej. I tak, to, że mamy Predatora jako głównego bohatera, to jest coś świeżego, to jest nowy pomysł, ale na tym moim zdaniem świeżość się w tym filmie kończy. Ten film jest pełen schematów i motywów, które są, były przemielone w kinie tego typu już tysiące razy. Tutaj nie ma nic nowego. Tu mamy bohatera, który wyrusza w nieznane, podróżuje powiedzmy z punktu A do punktu B, po drodze poznaje innych bohaterów, zaprzyjaźnia się z nimi, uczy się współpracy, poznaje faunę, florę, jak to wszystko działa na tej planecie, żeby później umieć to wykorzystać w konfrontacji z wrogiem na przykład. To, to jest schemat, który mieliśmy już w wielu innych tego typu filmach przygodowych, fantasy, czy jakiś tam sciencefiction, nie? Czy akcji. Także pod tym kątem moim zdaniem ten film jest y, mega odtwórczy. Także nie ma tu żadnej świeżości poza tym, że, że Predator jest naszym protagonistą i jest słodki.
Tyle, no. <laughs> O efektach jeszcze coś może powiem, no bo to jest jednak film, który no, stoi w większej mierze efektami i hmm, mam takie ambiwalentne odczucia, ponieważ część efektów mi się bardzo podobała, a z częścią mam troszeczkę problem, bo te C G I jednak się rzucało w oczy, zwłaszcza je, kiedy mieliśmy jakieś szerokie kadry, to było widać, że to jest po prostu green screen i, i że wszystko jest nienaturalne, nie? I troszeczkę mnie to, mnie to z imersji tej filmowej, z tego doświadczenia, z tego przeżycia mm, leciutko wybijało, nie? Ale w większości to C G I jest tam naprawdę na akceptowalnym poziomie, jest w porządku. To nie są jakieś wyżyny, ale jest okej, nie? Twarz Predatora, jakoś twarz, pysk, gęba. I tak nie do końca mi tak jakoś pasowała w tym filmie. Ja wiem, że on miał tu być tą taką Predatorem pierdołą, ale no... Nie wiem, jakoś tak, tak sobie. Z wszystkich Predatorów to chyba ten był naj, najmniej fajny z wyglądu. Ta, tak mi się wydaje przynajmniej. Hmm. O muzyce już powiedziałem, jest bardzo fajna, muzyka jest spoko, śmiało można sobie ją tak odpalić na YouTubie, nie wiem, do sprzątania czy coś. Będzie robiła fajny klimat. Hmm. Także chyba tyle ode mnie, nie wiem co jeszcze mam tutaj powiedzieć. Ten film jest po prostu fajną rozrywką. Jeżeli chcecie się dobrze bawić, wyłączyć szarą substancję mózgową i popatrzeć sobie na Predatora, jak zawiązuje przyjaźnie z panią Android, z jakimś tam stworzonkiem z tej planety, takim śmiesznym, bo dużo humoru wynika też z tych relacji w ogóle pomiędzy tymi bohaterami, bo oni się najpierw nie lubią, potem tak zaczynają się akceptować, potem się zaprzyjaźniają, tworzą wspólny klan, idą walczyć razem o, o jakby w imię większego dobra i tak dalej, z niedobrymi syntetykami z korporacji Weyland Yutani. Tutaj też jest bardzo dużo y, y, pokazane nam, że to jest łączone uniwersum Alien y, z Predatorem, bo jest tutaj właśnie ta, ta korporacja Weyland Yutani, którą znamy z, z serii Alien. Także tyle. Spoko rozrywka, ale film hmm, nie dał mi tego, czego oczekuję od filmu, który jest zatytułowany, który ma w tytule Predator. Po prostu tyle. Yy, ogląda się to bez bólu, yy, jest dosyć przyjemnie, jest dużo humoru. To jest film, który, na który śmiało możecie iść z dzieciakami. No tak jak powiedziałem, z P G trzynaście. Hmm. Tutaj akurat muszę jeszcze coś zaznaczyć, bo mimo że to jest w P G trzynaście zrobione, że to jest, ta przemoc jest powiedzmy taka złagodzona tutaj, nie ma tutaj krwi w ogóle, ale fajnie to obeszli, bo na przykład jak Predator krwawi, no to on krwawi tą swoją zielonkawą substancją, nie? A jak na przykład są rozrywane jakieś tam stwory, czy jakieś te syntetyki, te androidy, no to też nie ma tam krwi takiej, jaką my mamy ludzie, tylko no tam z tych, z tych stworów też tam tryska jakaś powiedzmy zielona maź, a z tych androidów też się tam jakieś kable wylewają i tak dalej, nie? Więc to zostało fajnie ograne, bo tutaj jest dużo brutalności, ale ona właśnie została w taki sposób przedstawiona, że można to było nakręcić w P G trzynaście, nie? Także tutaj akurat propsy dla twórców, to, to zostało fajnie tutaj yy, ograne, nie? No, tyle ode mnie chyba. Nowy Predator pod tytułem Badlands dostaje ode mnie ocenę pięć na dziesięć. Chciałbym dać więcej, ale nie potrafię, bo nie bawiłem się na tym filmie aż tak dobrze, jakbym chciał. I powiem szczerze, że wolałbym, aby pan Dan Trachtenberg nie kontynuował tej serii. Albo żeby w ogóle dali Predatorowi już odpocząć. Przynajmniej na jakieś dziesięć piętnaście lat, aż troszeczkę zapomnimy, troszeczkę zatęsknimy może za tą marką i wtedy dostaniemy jakiś nowy, konkretny film z tej serii. Być może jakieś wznowienie, jakiś kolejny świeży pomysł, kto wie. Tyle ode mnie na dzisiaj. Do następnego. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobał nowy Predator, bo on zbiera dosyć fajne opinie, dosyć, dosyć wysokie noty, także jestem naprawdę ciekaw, czy, czy wam akurat ten pomysł yy, siadł. Do następnego. Strzała!